Cześć, nazywam się Daniel Zborowski, reprezentuję firmę Agroplast, największego polskiego producenta części do opryskiwaczy. Często dostajemy od Was zapytania, jak uniknąć problemów z zapychaniem rozpylaczy, zwłaszcza dwustrumieniowych. Na tym filmie więc postaram się odpowiedzieć na to pytanie. Każdy opryskiwacz musi mieć sprawny układ filtracyjny oczyszczający ciecz użytkową. Zapobiega to uszkodzeniu pompy, zaworów oraz zapychaniu się układu hydraulicznego, a zwłaszcza rozpylaczy. Prawidłowo zaprojektowane i umiejscowione filtry powinny umożliwiać ich łatwą obsługę bez użycia narzędzi. Układ filtracyjny opryskiwacza składa się z kilku następujących po sobie stopni filtracji, w którym każdy kolejny stopień jest wyposażony we wkład filtracyjny z siatką bardziej gęstą od poprzedniego. Gęstość siatki filtracyjnej wyraża się liczbą mesh, czyli liczbą oczek sita na długości jednego cala, to jest 25,4 mm. Zaczynając od sita wlewowego, jego gęstość powinna wynosić pomiędzy 16 a 32 mesh. Filtr ssący powinien mieć gęstość pomiędzy 32 a 50 mesh. Filtr rozdzielacza, filtry sekcyjne dla każdej sekcji i filterki indywidualne przyjmuje się w zakresie mesh 50-100. Jednak bezpiecznie jest stosować filtry w zakresie mesh 80-100. Zgodnie z zaleceniami opryskiwacz powinien być wyposażony w co najmniej dwa stopnie filtracji. Jeden po ssącej, drugi po tłocznej stronie pompy, bez uwzględniania sita wlewowego i filtrów w oprawach rozpylaczy, tak zwanych filtrów indywidualnych. Najważniejsze są filtry ssawne, które standardowo są wyposażone w sito o gęstości mesh 32 lub 50. Filtry te są montowane pomiędzy zbiornikiem cieczy a pompą i mają za zadanie zabezpieczenie pompy przed uszkodzeniem. Filtry ssawne często wyposażone są w specjalny zawór odcinający, który odcina wypływ cieczy ze zbiornika po odkręceniu specjalnego korka pokrywy, tak jak właśnie widzimy. I jest to duże udogodnienie, ponieważ wkład filtracyjny można oczyścić nawet przy pełnym zbiorniku, tracąc przy tym tylko niewielką objętość cieczy odpowiadającą pojemności filtra.
Kolejnym stopniem filtracji jest filtr ciśnieniowy, który jest zazwyczaj połączony z zaworem sterującym. Powinien być on wyposażony w sito o mniejszych oczkach, czyli na przykład Mesh 80. Filtr ten bardzo często jest też filtrem samoczyszczącym. Z kolei pomiędzy zaworem sterującym a sekcjami opryskowymi montowane są opcjonalnie filtry ciśnieniowe sekcyjne, po jednym dla każdej sekcji. Dla ułatwienia doboru wkłady filtrów również oznaczone zostały kolorami według normy ISO 19732, czyli dokładnie kodowanie kolorem. I tak, sito Mesh 32 zawsze ma kolor czerwony, sito Mesh 50 kolor niebieski, Mesh 80 kolor żółty i Mesh 100 kolor zielony. Czyli im większa liczba mesh, tym bardziej gęste sito. Pamiętajmy, że sprawne i czyste filtry zapobiegają zapychaniu rozpylaczy i pozwalają uniknąć przerw w pracy. Zastosowanie dodatkowo filterków sekcyjnych o gęstości sit minimum mesh 80 na każdej sekcji opryskiwacza pozwoli znacznie zaoszczędzić czas. Jeśli przykładowo na lance 15 metrów mamy 30 głowic i w każdej z nich przynajmniej jeden filterek indywidualny, to dla porównania oczyszczenie 5 filtrów sekcyjnych w porównaniu z 30 filterkami indywidualnymi robi nam kolosalną różnicę w czasie obsługi. Czyli podsumowując, przyczyną zapychania się rozpylaczy, zwłaszcza dwustrumieniowych, są niesprawne, zapchane lub źle dobrane gęstości sit w układzie filtracyjnym. Mam nadzieję, że te informacje pomogą Wam w przyszłości zaoszczędzić trochę czasu i nerwów. Jeśli będziecie mieli dodatkowe pytania, zachęcam do kontaktu z przedstawicielami naszej firmy. Dziękuję, cześć!